Witajcie w dzisiejszym odcinku z M S P, w którym będziemy robić looka, który zrobią mi gracze. W sensie będę się pytała, wejdę na jakiś czat, chociaż na początku w znajomych, ale znajomych online mam tylko trzy i będę pisać pytania typu bluzka czy sukienka, jaki kolor, ile ma kosztować i tak dalej. Yy, I będzie jedno pytanie do jednej osoby. Yy, I z tego będziemy tworzyć looka. Mam nadzieję, że zrozumieliście. Yy, Generalnie to będę pytać, ile ma kosztować i nie będę podawać maksymalnej granicy. Yy, Natomiast jeżeli ktoś przekroczy maksymalną granicę, bo mam ją ustawioną, maksymalna granica na jedno ubranie to jest pięćset starcoins. No jeżeli... Ach, to się wylagowało. No i jeżeli ktoś przekroczy tą górną granicę i na przykład tysiąc, to ja jakby to zniżę do najwyższej granicy, czyli do pięciuset starcoinsów. No także ja Wam to przyspieszę, to pisanie i widzimy się, znaczy w normalnym tempie widzimy się, jak będziemy tworzyć looka.
Dobrze, mogę bez żadnych oporów stwierdzić, że to był najdłuższy look, jaki na M S P, jaki w życiu robiłam. I jak widzieliście, miałam generalnie pisać do pojedynczych osób, ale w pewnym momencie stwierdziłam, że to już jest bez sensu. W dodatku miałam też prosić o cenę oczu i generalnie do makijażu, ale stwierdziłam również, że to jest po prostu bez sensu. Jeszcze powiem tylko, że jak w sklepie znajdę coś za czterysta pięćdziesiąt, a mam kupić za pięćset, to nie będę szukać idealnie za pięćset. Może być trochę ponad pięćset, może być trochę poniżej pięćset. Tak po prostu ma się kręcić w okolicach pięćset, nie może być za trzysta. Tylko że w okolicach pięćset. Jeszcze zdejmę tylko rzeczy, które są mi niepotrzebne. Ok, jak widzicie, zmieniłam nos na podstawowy, zdjęłam włosy, kolczyki, piegi. No, bo postanowili, że ma być łysa i <laughs> bez dodatków, więc wszystko zdjęłam. Jeszcze mam tatuaże, o Boże. Dobra, zmienię, zmienię to później po prostu. Czyli idziemy do sklepu z odzieżą i szukamy jakiejś bluzki, która ma być za pięćset Star Coins. No i ewentualnie zmienimy kolor na biały. W ogóle nie widziałam nowego motywu, ale to go sobie przyjrzę kiedy indziej. Myślałam o bluzce z krótkim rękawem, ale zobaczyłam to, ale nie, za, za tanie, za, za tanie. W sumie dobra, to przejrzę wszystko i wrócę, jak coś znajdę.
Zastanawiam się nad nią. Kosztuje no trochę ponad. Yy, ta bluzka miała być biała, chyba że mam amnezję i już zapomniałam, jaka ma być. Ona wygląda jakby była... A, ona jest z dziurami. No dobra, ale w sumie to wygląda nawet, nawet fajnie. Jeszcze trochę poszukam i zobaczymy. Dobra, znalazłam taką bluzę. Chyba nic lepszego nie znajdę. Ta bluza wygląda nawet fajnie, więc ją weźmiemy, weźmiemy i idziemy do spodni. Yy, spodnie mają być czarne i mają kosztować pięćset Star Coins. Yy, weźmiemy tylko spodnie, bo nie chcę shortów, bo mam długi sweter i to by słabo wyglądało, więc szukam czegoś fajnego. No dobra, te spodnie kosztują dokładnie pięćset Star Coins, yy, są czarne i nieźle się komponują z tą bluzą, swetrem i w sumie to wyglądają fajnie i myślę, że jak już będę mogła normalny look sobie zrobić z włosami, to go założę, także jest ok, czyli idziemy do butów. Buty mają być płaskie i czarne, więc obuwie to nie czułenka, ale buty lub buty sportowe. Nie wiem, czy to się różni, co prawda, ale no. A, bo buty, no dobra, nie potrafię to powiedzieć, tego powiedzieć, ale buty się różnią od butów sportowych, więc weźmiemy buty sportowe, bo do tego looku chyba najbar- najbardziej by pasowało takie, myślę, że na lekkim koturnie, ale niestety nie możemy, więc szukam czegoś za pięćset i zaraz do Was wracam. Właściwie to nie <laughs> musiałam za bardzo się oddalać, no teraz są trochę ponad pięćset, ale to tak samo ta bluzka. Nie, ta bluzka ma, jest dokładnie za pięćset, to te buty są trochę ponad pięćset, ale myślę, że to jakoś ogromnie nie przeszkadza. Kolory oczywiście mogłabym jakieś cieniowanie zrobić, ale mi się nie chce. <laughs> Ym, więc tak, nie, to miały być te buty. Te buty są dobre. No, zlewają się trochę, co prawda, z tym, ale myślę, że tak samo jak przy tym, że to założę, tylko te buty do czego innego. No i to na tyle w looku, więc wszystko kosztuje tysiąc pięćset dwadzieścia pięć Star Coins, więc to kupuję. I idziemy, idziemy, idziemy do kliniki piękna i yy, wybieramy sobie oczy i uszy i usta i nos. Nos jest podstawowy, jak już mówiliśmy, jak już mówiłam, będzie podstawowy nos i teraz czekamy, aż klinika piękna raczy się załadować. O, już, już się załadowałam.
E, no i tak, i oczy mogłyby zostać takie jakie. Oczy mają być czarne. E, wszystko ma być czarne oprócz cieni, <laughs> które mają być różowe. Po co mi różowe cienie? Nie mam pojęcia. Mm, pomyślałam, znaczy myślę, że te oczy będą dobre. W sensie wydaje mi się, że to jest okej, te oczy będą. No bo ceny nie chciało mi się już ustalać. Ewentualnie coś takiego. O, to wygląda jak kosmita, ale w sumie nawet słodki kosmita, więc dobra. Niech będzie coś takiego, takie równe rzęska. Dobra, no to cienie, to będą różowe. No dobra, no to wezmę moje ulubione cienie, tylko że w kolorze różowym. No dobra, no to weźmiemy taki różowy. A teraz będę <laughs> to wyglądać jeszcze bardziej kosmita, to trochę ciemniejsze. Jeszcze bardziej jak kosmita wygląda, no bez kitu. No dobra, no zwyczajny, usta czarne, usta wyjątkowo... Ust nie ma normalnych bez V I P-a, bo te są za V I P-a, już V I P-a nie mam, więc już przykro, ale nie. E, Mogę te Kylie, Kylie Jenner, ale mi się one po prostu nie podobają. No mogę z, tę, z tą wyrwą, albo z aparatem, co kupowałam kiedyś na odcinku, albo z tą wargą zasuniętą naprzód. Może z tą wargą. I tak wyglądam jak kosmita, co ja się będę. Karnacja jak najbliżej czarnej. Czarnej nie ma, bo usunęli. To szukamy najciemniejszej. Ta jest na razie najciemniejsza. E, teraz ta jest najciemniejsza i... O Boże! Co ja lubię? Co ja zrobię z tą czarną karnacją? Potem nigdy jej nie użyję, tylko będzie w mojej szafie na lepszy czas. No to jest czarne, ale ja nie mam V I P-a. No i tyle. No dobra. To w klinice piękna kosztuje mnie to tysiąc pięćdziesiąt i wygląda jak kosmita. No ale dobrze, kupię kosmita. O proszę, kosmita. Dobra, to teraz czekam, aż się załaduje wszystko. No dobra, to teraz idziemy do miasta filmów i tworzymy <laughs> pięknego looka z tym. Ym. No i nazwiemy go... Hmm.
Look od graczy. I tak też będzie się nazywać ten odcinek. Super. <laughs> Wygląda wspaniale. Tylko musi się załadować jeszcze, bo na razie to mam laga. No dobra, no to proszę bardzo. Look od graczy. Eee, chyba zrobiłam dwie spacje przez przypadek. I chyba tutaj też, chociaż tu nie, tutaj jest dobrze. Eee, no to zapisujemy. Super. Właściwie to mówię, ten sweter i to pasuje nawet do siebie. A, pff, dobra, niech już będzie, przyłączę się do oceniania. Tylko te buty tak trochę średnio. No i oczywiście, no cóż, ta twarz, ale to już nie będę komentować, bo szkoda gadać po prostu o tym. No, wyszło jak wyszło. Ym, myślę, że ten look byłby nawet ładny, gdyby nie to, yy, że jakby yy, pod koniec już nikt mi nie odpisywał, bo wtedy nie zapytałabym, jaki kolor lubicie, jaki jest wasz ulubiony kolor, tylko zapytałabym, jaki ma mieć kolor dane coś i myślę, że wtedy wyszłoby trochę normalniej, chociaż nie wiem, bo napisałam, je, je, jaką fryzurę mam mieć w looku, to żadną, więc jakby to już zależy od graczy, ale myślę, że ten look nawet bez włosów wygląda, mógł wyglądać lepiej, tylko że no niestety no już jakby nie mogłam czekać dłużej, bo i tak ten odcinek kręcę dwie godziny, a czy trochę dłużej, ale dwie godziny siedziałam na czatach zlagowanych, czekając. Boże, wyglądam jak alien, wyglądam, jakbym była zhakowana i gdyby nie ten status, to mogłabym pomyśleć, że taki gracz został zhakowany i żeby do niego nie pisać, bo jeszcze mnie zhakuje, yy, czy coś. <laughs> No ale dobra. Wydaje mi się, że ten look jest taki... <sighs> No, wygląda okropnie, okej? Ale no, jak mówiłam, po prostu jakby zasłonić twarz rękoma, to nie wygląda źle. No dobra, te buty trochę nie pasują, mogłam wziąć lepsze, no ale dobre, właściwie no nie jest źle, także jeżeli wam się podobało, to łapka w górę, no i no, no i tak, więc <laughs> mam nadzieję po prostu, że nie zmarnowałam czasu i starcoinsów na nic i po prostu weźcie coś zróbcie, bo ta postać mnie zabije i nie będzie tak, że pa.